I cześć siemanko, z tej strony AmiYT, a jest ze mną?
Małpseł.
Tak, jest ze mną pan Markster i gramy dzisiaj.
Pozdrawiam, y, chciałbym kogoś pozdrowić, mogę?
Tak.
Pozdrawiam tatę Ami, good good jest, spoko.
<laughs> O nie. Yy, a więc tak. Wbiliśmy pięćset subów i za to wam strasznie, kochani, dziękuję, ale chcę wam powiedzieć, że z okazji tych pięciuset subów nowa seria Lucky Block Race z Marksterem. U Markstera na kanale też będą się pojawiać odcinki z Lucky Blocku, z Lucky Blocków.
Aha.
Pfu.
Pojawi się już jaki pierwszy.
O, i spadłam najlepiej na początek. Dzięki za te panie. No, dobrze. I co ja chcę wam powiedzieć, tak? Chcę wam, kochani, powiedzieć, że wysyłajcie swoje mapki na jaki e-mail, Markster?
Kochani moi. Y, mapa małpa marksteryt kropka p l.
Dokładnie, link będzie w opisie.
Będzie w opisie to e-maila.
A więc tak, ty u ciebie, Markster, wybierałam? W takim razie to ty teraz wybieraj.
Tak. Dobrze, wybieram. Hmm.
Co wybrałeś?
Oto wybrałem.
Które?
Trzecie. Wow, ale ładne.
Trzecie, race trzy. <gasps>
Coś dla ciebie, Ami.
Jestem w niebie!
Do biegu?
Czekaj, spawn point tu trzeba ustawić.
Gotowi? A, spawn pointa. Do biegu gotowi start.
O, kotki. Skrzynka. Słaba. Jestem wyż... Ja...
Duży lucky block.
O. Powiedz, że...
O, o.
O, o! O, o, pełno czarownic!
Aj, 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 aj.
Pomocy! Uciekaj! Szybko diaksy zabieram i lecę dalej. O, o. Magia, magia mnie truje. Szybko! O, czekolada.
O.
O, o. Oła.
Gdzie ja jestem? Zobacz.
Ej, ja mam problem, zaraz zginę. Szybko spawn point. Nie, nie zdążyłam. O, zdążyłam. Ha! O, wybrałam złego Lucky Blocka! Ghast! Szybko daj peaceful!
Nie mogę.
No i dedłam. Kto to jest Evil Candy?
Nie wiem.
O, checkpointa zaliczam. Nie! Niewidzialni goście! O, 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 o. Nie mam czym walczyć! Kochani, dedłam. Ja... Nie! Czemu te Lucky Bloki są nieszczęśliwe? Mam nieszczęśliwe Lucky Bloki, pozdrawiam.
Poważanie.
O, przeszedł. A! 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 Aj! Aj! O, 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 o!
Ja już jestem prawie na górze, a ty?
Ja idę twoją stroną, ponieważ... Nie, wszyscy mnie atakują, ja, ja nie dojdę, ja muszę... Ja nie wiem, co robię, ja uciekam gdzieś. Game mode jeden. Muszę.
No, chyba ja też będę musiał.
Gdzie... Jaki, gdzie jest ostatni spawn point? Tutaj jest różowy. Eee, eee, hmm, dobra.
Pozdrawiam kajak.
No, pozdra... Ja, Markster pozdrawia.
No. Pięknie.
Zabudowałam to. O nie, bo tu są ci ludzie!
Dobra, jestem na górze, Ami.
Nie, nie możesz jeszcze!
Czemu?
Da, to ja tu. Ga... Game mode. Zero. Jak się dostać na górę? O, o! O, o! O, o! O, o! O, o! Markster! Pomóż! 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 Co tu jest pełno jakichś strzał i ciastek? I czemu chodzą za mną jacyś ludzie porąbani?
Nie wiem.
Markster, bo ja się nie dostanę.
Gdzie?
Nie, czemu tu jest pełno zombie? <laughs> O nie, i mam jedno serduszko.
To ja się tepnę do ciebie i ci pomogę.
Wszyscy mnie gonią. Game mode jeden. Ta mapa była zła, wiecie co? Bo nic tu nie trafiliśmy. Może, może inną mapę.
Dobrze, może zmieniamy mapę, tak.
E, gdzie tu jest
Bo te lucky bloki jakieś...
back? O, back. To wybierz inną mapę. Proszę.
Tak, gdzie tu jesteśmy?
Ja...
Jesteś tam?
Tak, jestem na spawnie. Wybierz inną mapę.
Dobra, o te.
Czekaj, game mode zero.
Jedenaste.
Ale czekaj, clear item. O.
Jedenaste, o te. Dajesz.
jedenaście? Co to jest?
A, to nie, to nie, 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 jednak to nie.
To nie. Mm-mm.
To y, dziesięć.
Bo to już graliśmy.
dziesięć.
Też graliśmy.
Nie graliśmy tego. Widzisz? Do biegu?
Czekaj, spawn point!
Ale nie mam tam spawn pointa.
Zawsze zapominasz. Czekaj, bo na początek dostałam durne rzeczy.
Ja też.
No ja pier, po co mi osiem dispenserów?
Bo lubisz dispensery. Ajajaj.
O, dostałam. <gasps> Nie powiem ci, co dostałam.
Ami.
Ej, coś ty zrobił!
<laughs> Nie wiem.
O nie. Mamy problem. Teraz nie da się przejść. Tu jest jakiś ovel... Nie, tu jest jakiś lord. Markster, idę twoją stroną.
Nie możesz moją iść.
Idę niebieską.
Idź niebieską. To ja zieloną idę.
Nie, zostawcie mnie, zostawcie mi potwory okrutne.
Zabuduj się. Ja idę zieloną stroną.
Zabudowałam się szkłem. Znaczy lodem.
A.
Nie, Markster! Gdy itemy wyrzucałam!
O nie. O nie. Kochani moi.
Cała mapa się pali!
Cała mapa się pali. A!
Daj kreatywa! Ba. Co tu się dzieje?
Nie wiem. Mleko.
O, ja mam jeszcze Withera.
O, skończyło się.
A, o, ja po prostu nie wytrzymam.
O nie, co Ami zrobiłaś?
To nie ja. To teraz nie ja, na szczęście. Czekajcie, ludzie, czekajcie. Mm, gdzie to jest? Nie mogę tego znaleźć. Boże, ile miecza. Gdzie jest bazuka? Jest pełno miecza, ale nie ma bazuki. Bazuka, bazuka, bazuka! Patrz, ile mieczy. Markster!
No.
O, te lucky bloki są strasznie szczęśliwe. Eee, chciałam coś wziąć, ale kurde, nie ma tego. Co to jest?
A mi dajesz.
Co?
Szybko. To pierwszy.
Nie mogę.
No to swoim pójdź.
Właśnie nie mam jak.
O chuj. Ami.
O, tędy, Ami. Tędy prosto.
Czekaj, game mode zero. Boże, nie da się. No ja!
Rzucam potionkę.
Nie, no i...
Dobra, zabiłem je.
Ta, ale przecież ja mam potionkę. Dzięki!
Nie ma sprawy.
Tepnij mnie teraz.
Okej.
Tepnij mnie. Chodź tu.
No. Ej.
<gasps> O nie. O, moja, moja laska zabija. Podpala. Bitwa, bitwa. O nie. Tepnij mnie, bo ja nie mam jak teraz ten. Ja teraz nie mam jak ten. Co to jest? Przed siebie biegnij. I wygrywam.
Ami.
Tu da arena, chodź, bijemy się.
Ja w ogóle nie mam itemków.
Dobra, a pa no to weź coś z game moda.
Nie, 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 nie biorę, bo ja nie lubię.
Dobra, ale pa na to. Jak nie masz i te... Ków.
<laughs>
Czekaj, bo ja chcę ci coś pokazać. Patrz, co ten miecz potrafi, jak cię uderzę. O nie. Ej, pies mnie atakuje!
Mnie też atakował. A.
O nie, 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 o nie.
No jest. O.
Na jednego hita!
No, dajesz. Ej.
No co jest?
Modlitwicie ty.
Czekaj. Ile jest? Dwa jeden. Teo! Czekaj, ja się z tobą nie biję.
O nie, dostałem jakiegoś...
No Markster!
No, Ami.
Co jest? Gdzie on jest?
Ej, z tobą nie ma szans! Co ty masz za broń?
Nie wiem.
Markster!
<laughs>
Z tobą nie ma szans! Czekaj, stój, stój, nie zabijaj teraz!
Okej.
I tacy, i tak, kochani, kończy się ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz, czy podoba wam się ta seria.
No.
<laughs> I niechcący zabijam Markstera moją laską.
No, let's go.
No, jeśli podoba wam się, jeśli podoba się wam seria i chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę.
Diamentowy miecz i to.
Będzie więcej takich bloków, wysyłajcie swoje mapki na e-mail podany w opisie.
Ja byłem Markster.
No i co?
Pa, pa.